W roku dwudziestym, pamiętnego dnia w Pucku, wiatr wiał, zimno było.
Generał Haller rzucił tam pierścień do morza.
Rzuciłem pierścień platynowy otrzymany przez ludność polską Gdańska.
To było wszystko to, co Rzeczpospolita mogła wywalczyć.
Owszem, mieliśmy okno na świat, tylko że nie mieliśmy portu.
Była Polska. Były władze polskie, był rząd, była armia.
I dzisiaj, nawet po tylu, tylu latach, możemy z dumą patrzeć na to, co nam się udało dokonać.
Po kilku latach od odzyskania niepodległości Polska zadomowiła się nad Bałtykiem na dobre. W ekspresowym tempie powstała Gdynia, najnowocześniejszy port nad Bałtykiem, który pozwalał na eksport węgla, ale co równie ważne, na niezależne od państwa niemieckiego dostawy towarów. Równie szybko młode państwo zaczęło budować marynarkę wojenną. Mimo kłopotów finansowych, skromną początkowo flotę zasiliły nowoczesne niszczyciele O R P Wicher i Burza, zwane wówczas kontrtorpedowcami, i okręty podwodne O R P Sęp i słynny Orzeł. W Pucku stworzono również bazę dla wodnosamolotów. Poza wojskowymi i ekonomistami Bałtyk równie szybko odkryli turyści. Myliłby się ten, który uważa, że tłumy nad Bałtykiem to współczesny problem. Po odzyskaniu niepodległości i skończonej wojnie polsko-bolszewickiej plaże zaludniły się złaknionymi morza turystami. Wybory najpiękniejszych plażowiczek, zawody sportowe, regaty i konkursy rzeźby w piasku umilały nadmorski pobyt. Na plażę zaplątał się nawet zakopiański Biały Miś. Z nadmorskiego klimatu chętnie korzystali wybitni artyści Jan Kasprowicz, Jan Lechoń czy Stefan Żeromski, który poświęcił Pomorzu Wiatr od morza, cykl opowieści, które łączy kaszubski demon Smętek. Z malarzy nad morzem chętnie spędzał swój czas Wojciech Kossak, który namalował słynne Zaślubiny z morzem. Właśnie wtedy wszystko się zaczęło.
To właśnie tutaj, na tym niewielkim skrawku nabrzeża w Pucku, dziesiątego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego roku doszło do zaślubin Polski z morzem. Działo się to prawie półtora roku po odzyskaniu przez Polskę niepodległości. W grze, która się wówczas toczyła, chodziło o to, aby Polska miała swój własny skrawek wybrzeża. Odzyskanie dostępu do morza nie byłoby możliwe, gdyby nie trwająca od dziewiętnastego wieku walka Kaszubów o prawo do polskości. W ceremonii zaślubin z morzem razem z generałem Hallerem brali udział weterani tej walki. Antoni Abraham, kaszubski działacz niepodległościowy i ksiądz Józef Wrycza.
Ksiądz Wrycza już od młodych lat zaangażował się w działania konspiracyjne. W okresie pierwszej wojny światowej był twórcą w Chełmży Towarzystwa Polskiego Młodzieżowego, które za cel stawiało sobie przywrócenie państwowości polskiej na Pomorzu. Prowadzono szkolenie wojskowe i to stało się podstawą do tego, że ksiądz Wrycza został aresztowany i zarzucano mu próbę zdrady stanu, przygotowania zbrojnego powstania przeciwko państwu niemieckiemu.
Osadzony w twierdzy grudziądzkiej, został skazany przez władze niemieckie na karę śmierci. I tylko dzięki staraniom polityków z Naczelnej Rady Ludowej doszło do jego zwolnienia. Dzięki temu przedostał się później na stronę polską i wstąpił do Wojska Polskiego.
Często używa się określenia trybun ludowy, nawiązując do okresu Cesarstwa Rzymskiego. Wydaje się, że o Antonim Abrahamie tak właśnie można by powiedzieć. A więc był to ktoś, kto wyrósł z tego ludu, rozumiał Kaszubów i po prostu umiał się dopominać o interesy ludności kaszubskiej, starając się powiązać losy ludności kaszubskiej z Polską.
Precz z Prusakami! Precz! Precz z niemiecką kolonią! Tu była, jest i będzie Polska!
W pierwszych miesiącach po odzyskaniu niepodległości Błękitna Armia dowodzona przez generała Józefa Hallera była jedną z najbardziej wartościowych części odradzającego się Wojska Polskiego. Sformowano ją we Francji w końcowym okresie pierwszej wojny światowej z zaprawionych w boju Polaków. Do wiosny tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku osiągnęła liczebność sześćdziesięciu ośmiu tysięcy żołnierzy. Do czerwca tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku wszystkie oddziały podlegające generałowi Hallerowi zostały przetransportowane do Polski wraz ze swym nowoczesnym sprzętem.
Później, w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym, wojsko generała Hallera w styczniu rozpoczyna marsz od Torunia i kończy go dziesiątego lutego w Pucku.
Po mszy świętej przemówiłem krótko, wskazując dobitnie na ważność morza i na znak wiecznego zaślubienia Bałtyku przez Rzeczypospolitą Polską rzuciłem pierścień platynowy otrzymany przez ludność polską Gdańska, wręczony mi przez starostę Wybickiego.
Zaślubiny Polski z morzem były wielkim świętem. Polska właśnie odzyskała dostęp do morza. Pojawił się natychmiast problem, bo choć mieliśmy dość silną armię lądową, nie mieliśmy marynarki wojennej, którą trzeba było stworzyć od zera. Największym portem na odzyskanym pasie wybrzeża był port rybacki w Pucku. Jednak od reszty Zatoki Gdańskiej oddzielał go pas mielizn i płycizn, dlatego nie mogły tam zacumować pełnomorskie statki.
Owszem, mieliśmy okno na świat, tylko że nie mieliśmy portu, żadnego portu. I teraz zasada była taka, żeby funkcjonować nad tym Bałtykiem, musimy mieć port i to port taki, który będzie w stanie konkurować z innymi portami bałtyckimi, pobliskim Gdańskiem, ale nie tylko tym bliskim Gdańskiem, ale również powiedzmy Hamburgiem, Bremą czy portami skandynawskimi.
Jeszcze w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku rozpoczęły się intensywne badania naukowe mające określić rzeczywisty potencjał budowy pełnomorskiego portu w Zatoce Gdańskiej. Prowadzili je pułkownik Tadeusz Wenda, oddelegowany z ramienia władz wojskowych, i Gabriel Chrzanowski, szef Wydziału Żeglugi w Ministerstwie Przemysłu i Handlu. Wenda, Chrzanowski i ich ludzie dokładnie sprawdzali możliwości żeglugi w poszczególnych miejscowościach Zatoki Gdańskiej i okazało się, że wszyscy zgodnie wybrali Gdynię.
Kto wybrał tę lokalizację? Wybrał Tadeusz Wenda. Wenda. On zdecydował, że tam będziemy budowali port, który będzie naszym oknem na świat, który będzie takim reprezentantem Polski za granicą.
W samej Gdyni mieszkało w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku zaledwie tysiąc trzysta Kaszubów, a wśród nich stu trzydziestu pięciu rybaków. Gdyńska flota rybacka składała się wtedy z sześciu kutrów, dziesięciu żaglowców i mniej więcej setki łodzi wiosłowych. Siedziba przyszłego portu morskiego była małą rybacką wioską. Do roku tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego trwała w Gdyni budowa portu tymczasowego. Zaledwie dziewięć miesięcy budowano linię kolejową z Gdyni do Kokoszek, pozwalającą na połączenie z polską siecią kolejową z pominięciem Gdańska.
W tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku już wpłynął do portu gdyńskiego, jeszcze takiego trochę prowizorycznego portu, wpłynął pierwszy statek, Kentucky. On wpłynął, a potem wyruszył, wracał z Polski do Francji i zabrał ze sobą emigrantów.
Nie oszukujmy się jednak, nie był to duży statek, a tymczasowy port w Gdyni nie miał istotnych mocy przerobowych. Dlatego już w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku Sejm zadecydował o budowie w Gdyni portu pełnomorskiego o wielkiej skali. Na początku lat dwudziestych oczy wszystkich skierowane były na Gdynię i powstający tu port. Z jego znaczenia władze zdawały sobie sprawę. dwudziestego dziewiątego kwietnia tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku, jeszcze wówczas we wsi Gdynia, odbyła się wyjątkowa uroczystość. Nad morze przyjechał prezydent Rzeczypospolitej Stanisław Wojciechowski wraz z premierem Władysławem Sikorskim. Na delegację czekała wielotysięczna publiczność. Port w Gdyni, wówczas pod nazwą Tymczasowego Portu Wojennego i Schroniska dla Rybaków, został oficjalnie otwarty. W swym przemówieniu prezydent Wojciechowski mówił: Stąd owoce naszej pracy możemy wywozić bezpośrednio do wszystkich krajów, a w zamian przywozić wszystkie potrzebne nam produkty i surowce bez opłacania haraczu obcym pośrednikom. Usunięty nareszcie zostanie odpływ bogactw Polski do kieszeni obcych. Tutaj Polska nie ma granic, stąd polska bandera może swobodnie płynąć w świat szeroki, gdzie tylko zechce ją poprowadzić polski żeglarz w służbie ojczyzny. Po roku tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim zaczął się w budowie portu w Gdyni okres trzyletniego zastoju. Prace posuwały się wolno, postępy były marne. Budowa portu pełnomorskiego nabrała jednak tempa w roku tysiąc dziewięćset dwudziestym szóstym. Wtedy ministrem gospodarki został Eugeniusz Kwiatkowski, który po otrzymaniu alarmujących wieści o zastoju w Gdyni objął budowę portu osobistym nadzorem. Kwiatkowski podpisał nową umowę z polsko-francuskim konsorcjum odpowiadającym za większość prac budowlanych.
Budowa takich przedsięwzięć nie do końca była w zasięgu naszym. Tu nie chodzi nawet już o aspekt finansowy, ale także ten aspekt inżynieryjny. I tutaj mieliśmy dosyć dużą pomoc z państw ościennych, przede wszystkim z Francji.
Jesteśmy tuż przy linii kolejowej ukończonej w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku. Jej budowa była jednym z największych osiągnięć drugiej R P. To magistrala węglowa. Linia łącząca Katowice z Gdynią o długości pięciuset pięćdziesięciu dwóch kilometrów, omijająca Gdańsk. Jej budowa trwała zaledwie siedem lat, co jest tempem imponującym nawet dziś.
Magistrala zapewniła bezpośrednie połączenie kolejowe Śląska z Gdynią, pozwalając na bezproblemowy transport węgla ze śląskich kopalń do portu w Gdyni i na przewóz innych towarów w odwrotnym kierunku. Linia jest wykorzystywana do transportu towarowego na dużą skalę również w dzisiejszych czasach.
Tam zbudowano przecież chłodnie, tam zbudowano poszczególne nabrzeża, tam były nabrzeża do przeładunku drobnicy, do przeładunku węgla. No po prostu cały, cały kompleks, do tego port jeszcze pasażerski, to jest ewenement, bowiem Gdynia została zbudowana od zera praktycznie. My zbudowaliśmy port, który bardzo szybko, bo już w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku prześcignął Gdańsk i prześcignął porty niemieckie, co było bardzo nie na rękę Niemcom. Jakieś tam rzeczy wymyślano, że Gdynia to jest port, który jest niebezpieczny, bo tam są ruchome jakieś piaski, że to wszystko grozi, że statki mogą u-, u-, uwikłać się w jakieś tam mielizny czy coś takiego. Nie, to były bzdury w ogóle. W rzeczywistości Gdynia była portem bezpiecznym i czas to pokazał, że statki też tam czuły się bezpiecznie.
Gdynia, młody polski port na Bałtyku, rośnie i rozwija się z dnia na dzień.
W drugiej połowie lat trzydziestych Gdynia była imponującym, supernowoczesnym miastem. W budownictwie dominowała biel, a modernistyczna architektura wywoływała zachwyty urbanistów.
Gdynia rozwijała się niesamowicie. Około tysiąca dwustu mieszkańców było podczas spisu w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku. Natomiast w ciągu najbliższych lat y, ludność Gdyni podwajała się, potrajała i skończyło się na stu dwudziestu tysiącach, czyli mieliśmy stukrotny wzrost liczby ludności w ciągu dwudziestu lat. Nie wiem, czy jeszcze jakieś polskie miasto zanotowało aż takie rekordowe wyniki.
Gdyński port okazał się niebywałym sukcesem. W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku Gdynia uzyskała regularne połączenie transatlantyckie z Nowym Jorkiem.
Dworzec Morski, oddany do użytku w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku, był jednym z najnowocześniejszych tego typu budynków na świecie. Była to baza polskiej floty transatlantyckiej, która obsługiwała połączenia do Stanów Zjednoczonych i Ameryki Południowej.
To był piękny budynek, cudownie zbudowany. Budynek, który miał tam dwa i pół tysiąca metrów powierzchni. Na parterze były kasy biletowe, były jakaś tam skład, skład bagażu, były różne biura, były przedstawicielstwa biur podróży. Natomiast na piętrze były restauracje, był punkt widokowy. Naprawdę piękny, modernistyczny budynek, w którym dzisiaj jest jedno z moim zdaniem najfajniejszych muzeów na Wybrzeżu, Muzeum Emigracji.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku zwodowano transatlantyk Piłsudski. Rok później ochrzczony został bliźniaczy Batory. Te dwie jednostki należały do najszybszych, najbardziej komfortowych i najlepiej wyposażonych statków transatlantyckich na świecie. Mogły zabrać po siedmiuset sześćdziesięciu pasażerów w transkontynentalny rejs. Podróż do Nowego Jorku trwała od ośmiu do dziewięciu dni, w zależności od warunków na morzu.
To były statki, które miały pokazywać nasz kraj, które miały reprezentować nasz kraj gdzieś tam za oceanem. To były statki ekskluzywne, statki z siedmioma czy ośmioma pokładami, statki projektowane nie tylko przez wybitnych architektów stoczniowców, ale również przez projektantów wnętrz. Tam udział mieli najle- śmietanka polskich artystów w projektowaniu wnętrz tych statków. Piłsudski był takim statkiem flagowym, nie Batory. Piłsudski był statkiem flagowym, z tym, że jest dzisiaj mniej znany, dlatego że Piłsudski niestety nie przeżył wojny, natomiast statek Batory, zwany powszechnie Lucky Ship, bo i to nie przez Polaków, tylko przez w Europie powszechnie był uznawany Lucky Ship, bowiem miał niezwykłe szczęście i krzywdy nie zrobiły mu żadne naloty, ani żadne miny, chociaż inne statki w tym czasie szły na dno.
Budowa portu w Gdyni kosztowała od dwustu trzydziestu do dwustu siedemdziesięciu milionów złotych. W przeliczeniu na dzisiejsze ceny to mniej więcej trzy i pół miliarda. To jedne z najlepiej wydanych pieniędzy w historii Polski. W tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku liczba mieszkańców Gdyni liczyła sto dwadzieścia siedem tysięcy. Port i jego infrastruktura zajmowały dziewięćset hektarów, a wewnętrzna portowa sieć linii kolejowych liczyła dwieście czterdzieści kilometrów. Tę niebywałą historię wielkiego portowego miasta powstającego w centrum Europy przerwał dopiero wybuch drugiej wojny światowej.
Dziś, gdy mówimy o polskim morzu, jest dla nas całkowicie jasne, że mamy na myśli Morze Bałtyckie i siedemset siedemdziesiąt kilometrów linii brzegowej. Zaledwie sto lat temu nowo odrodzona Polska walczyła o uzyskanie i utrzymanie zaledwie skrawka Bałtyku. Nie byłoby to możliwe bez walki pokoleń Kaszubów o polskość regionu i bez gigantycznej mobilizacji drugiej Rzeczypospolitej na rzecz budowy Gdyni.